Cześć! W tej praktyce neurobalansu skupimy się na tym odcinku, czyli nasze dłonie, ręce, barki głównie, ale też troszeczkę klatka, bo wiadomo, że ona zawsze gdzieś będzie, bo chcemy jak najlepiej, jak najłatwiej oddychać. Zaczniemy od zeskanowania ciała, zamknij oczy, rozstań tak w lekkim rozkroku, z nogami lekko ugiętymi. Jeśli zamknięcie oczu sprawia Ci problem, trudność, nie czujesz się w tym komfortowo, oczywiście oczy zostaw otwarte. Praktyka jest dla Ciebie, nie Ty dla niej. I zobacz, jak się czuje Twoje ciało, jak Ty się czujesz, gdzie coś czujesz, jak to czujesz. Czy umiesz określić położenie swojego ciała w przestrzeni, w której jesteś? Oddychaj. I otwórz oczy. Przejdziemy sobie najpierw przez ćwiczenie takie podstawowe z metody Lowena. Jest to metoda psychosomatyczna. Ja nie jestem jej terapeutą i to jedno ćwiczenie nie zastąpi Ci terapii, natomiast może fajnie pobudzić energię w Twoim ciele. Pierwsze, co robimy, to łuk. Jest to ćwiczenie zaczerpnięte z Qigong, Tai Chi, w ogóle ze wschodu. Uginamy leciutko nogi, stajemy troszeczkę szerzej niż na szerokość bioder, uginamy nogi. Połóż ręce na dolnych plecach. Mogą być położone w ten sposób, żeby się podpierać, mogą być w ten. Natomiast wydaje mi się, że taki z palcami dłoni skierowanymi do kręgosłupa będzie najwygodniejszy. Lekko ugnij kolana i teraz postaraj się, żeby czubek Twojej klatki, znaczy Twoja klatka piersiowa, Twoje serce poszło wysoko, wysoko do sufitu. Na takim ruchu się skup. I lekko wypnij biodra do przodu. Głowa niech pozostaje nieruchomo prosta, wzrok patrzy przed siebie. Oddychaj. Spokojnie oddychaj. To ćwiczenie super właśnie otwiera naszą klatkę piersiową. Teraz, jeśli chcesz, możesz skierować nos, czubek nosa jakieś 45 stopni do góry. I oddychaj. Jeśli czujesz już dyskomfort w plecach, możesz wrócić do pozycji pionowej.
I powoli wracamy. Miau. I teraz będziemy się opuszczać w dół. Tak, świetnie przyszłaś, kocie. Bardzo delikatnie, też na lekko ugiętych nogach. I tutaj nie jest ważne to, czy dotkniesz ziemi, czy nie. Ważne jest to, żebyś wisiała, wisiał luźno. Głowa opuszczona, ramiona opuszczone i wisimy. Spróbuj teraz głową pokręcić tak, jakbyś mówił, mówiła duże nie. Wszystko luźne, oddychamy. Pamiętaj o lekko ugiętych kolanach. Możesz ziewać, wzdychać, przełykać ślinę. To wszystko są oznaki aktywacji naszego stanu relaksu. I powoli przez ugięte kolana, kręg po kręgu, idziemy do góry. I znowu zrobimy nasz łuk. Czyli znowu najpierw uginamy kolana, klatka do góry, biodra lekko wypychamy do przodu, patrzymy się przed siebie. Oddychamy. Jeśli nie czujesz takiej chęci właśnie westchnięcia, ziewnięcia, przełknięcia śliny, nie przejmuj się. Może się ona pojawi po praktyce, może za jakiś czas. Wszystko zależy od tego, w jakim stanie dzisiaj jest Twój układ nerwowy. I pamiętaj, że obojętnie w jakim jest stanie, jest w takim, w jakim teraz aktualnie potrzebujesz. I nos lekko do góry na 45 stopni. Jeśli masz ochotę, możesz zdjąć ręce, podeprzeć pod głowę i jeszcze troszeczkę wychylić się do tyłu. Jeśli czujesz drżenie, super. I wracamy. I znowu lekko w dół. Puszczamy ramiona, możesz nimi porobić takie malutkie kółeczka. Poczuj, jak się rozciąga odcinek lędźwiowy. Przed chwilą był w innej pozycji, teraz go jakby uwypuklamy, to jest bardzo istotne.
I powoli do góry. Teraz zajmiemy się naszą klatką. Weź lewy łokieć, znaczy lewą dłoń połóż na prawym ramieniu. Prawą dłonią skręć łokieć w jedną, w drugą stronę. Zobacz, gdzie jest większy opór. Ja chyba czuję przy wykręcaniu go na zewnątrz. Wykręć na zewnątrz i przez chwilę ruszaj się we wszystkie strony. Oddychaj. Jeśli umiesz do dolnych żeber i do przepony, to właśnie w ten sposób oddychaj. Jeśli nie, próbuj do brzucha. I w drugą stronę. Znaczy w każdą, którą chcesz po prostu. Jak widzisz, możesz się bardziej zginać. Możesz nawet usiąść na chwilę w malasanie, jeśli możesz w tej pozycji siedzieć, nie odrywając pięt. Znowu się chwilę poprzyciągać, poprzykręcać. I teraz zakładamy łokieć za głowę. Możesz też to zrobić tak, że puszczasz, zakładasz i dopiero wtedy skręcasz. Natomiast takie przełożenie albo poprowadzić rękę po przeciwległym ramieniu i znowu założyć na bark. Lewa noga, czyli ta, której łokieć skręcamy, idzie za siebie. Może to być większy iksik, może być mniejszy, jak jest Tobie wygodnie. Głową patrzymy na lewo i lekko się wyginamy w taki łuk. I teraz bierzemy 3 wdechy jak przez słomkę i 3 normalne. I 3 normalne. I powoli, powoli wracamy, głowa na samym końcu. Rozpleć się, poruszaj trochę ciałem. Ja lubię tutaj zawsze robić glona takiego, wiecie, poruszanego falami wody. I to samo na drugą stronę, czyli prawa ręka na lewe ramię. Skręcamy, patrzymy, gdzie jest ten skręt ciaśniejszy. I znowu ruszamy się, oddychając spokojnie. Jeśli czujesz, że o, tutaj czuję rozciąganie, zatrzymaj się w tej pozycji na chwilę. Poeksploruj ją. Może o, tutaj jak wyciągam trochę do przodu jeszcze rękę, to mam więcej doznań. Ale też nie zatrzymuj się na długo w jednej pozycji. Sprawdzaj. Każda strona naszego ciała jest troszeczkę inna. Oddychaj. I przekładamy rękę za głowę, prawa noga do tyłu, głowa na prawą stronę, lekki banan i 3 oddechy przez słomkę. I 3 normalne. I znowu rozplatamy się, głowa na samym końcu. Możesz się lekko pobujać, trochę pochodzić wokoło maty czy po macie, po prostu przód, tył. Tyle nam wystarczy, żeby chwilę się nasza powięź, którą tutaj ćwiczyliśmy, ułożyła. I teraz stań, znowu zamknij oczy, jeśli masz taką przestrzeń. I teraz zobacz, co się dzieje w Twoim ciele. Może się okazać, że coś zaczyna Cię boleć. To jest dobry znak, ponieważ te ćwiczenia nie sprawiają nam, tutaj nie sprawią, że coś nam się stanie, a ból oznacza jedynie, że nasza powięź się po prostu jakby układa, tak? Jeśli przez długi czas na przykład siedzimy w jednej pozycji, to nasza powięź się właśnie do takiej pozycji przyzwyczaja, na przykład pozycji siedzącej, nie daj Boże pozycji z nogą na nogę, jedną nogą na jedną nogę przez kilka godzin. Tak, więc wiecie, tutaj tak, tu, tak i tutaj już mamy poskręcane całe ciało. I kiedy teraz przy skrętach, które robimy na tej praktyce, się rozkręcamy, odkręcamy, to może nas coś zacząć boleć, bo to jest nasza nowa, stara pozycja.
Jeśli już przeskanowałaś, przeskanowałeś ciało, zobaczyłeś, co się w nim dzieje, idziemy dalej. I teraz ja sobie tutaj bliżej Ciebie usiądę. Też możesz usiąść tak, żeby było wygodnie, ale żeby nie być takim zapadniętym, czyli z prostym kręgosłupem. I będziemy robić bardzo spokojne ćwiczenie na odcinek tutaj i szyjny, ale też odcinek karku i na nasz most, czyli mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. I to ćwiczenie możesz oczywiście robić przy biurku. Bardzo powoli skieruj lewe ucho do lewego ramienia. I tak trzymaj. Nie musisz, są wersje, że tutaj przytrzymujemy głowę, natomiast nie musisz tego robić, bo nasza grawitacja i tak sprawi, że rozciągnie Ci się ta część szyi tak, jak powinna. Możesz tutaj tą rękę, która jest od ucha, wyprostować. Jeśli siedzisz na krześle, nie trzymaj jej na udzie, tylko niech luźno zwisa wzdłuż ciała. Możesz tutaj mieć na razie zamknięte oczy i wracamy. I jeszcze raz zrobimy na tę samą stronę, z tym, że teraz najpierw oczy pójdą w lewą stronę, a dopiero później pójdzie ucho. Czyli najpierw oczy w lewo i teraz ucho. To jest jedna z wersji ćwiczeń salamandry, ćwiczenia poprawiającego właśnie naszą ruchomość szyi i aktywującego układ przywspółczulny, ten odpowiadający za relaks. Oddychaj spokojnie do dolnych żeber. I najpierw wraca głowa, a dopiero potem wzrok. Ja już jestem super tu zrelaksowana. I zrobimy jeszcze raz to samo, z tym, że teraz wzrok idzie w prawą stronę i lewe ucho do lewego barku. I to jest druga wersja tego samego ćwiczenia salamandry. Pamiętaj, żeby prawa ręka zwisała luźno wzdłuż ciała. Oddychaj. Patrz się cały czas na jeden punkt. Nie wysilaj wzroku, tylko się patrz.
I wraca najpierw głowa, a potem wzrok. I teraz to samo na drugą stronę. Najpierw prawe ucho do prawego barku, lewa ręka zwisa luźno. Oddychamy spokojnie. Pamiętaj, albo oddychaj do dolnych żeber, albo do brzucha. Możesz teraz mieć jeszcze zamknięte oczy, delektować się tymi odczuciami z okolic szyi. I wracamy. I teraz oczy na prawo i ucho do prawego barku. I trzymamy. Możesz oczywiście mrugać. I powoli głowa wraca, oczy wracają. I teraz oczy w lewą stronę, ucho prawe do prawego barku, lewe ramię zwisa wzdłuż ciała. Tak sobie patrzymy, oddychamy i czujemy, jak się rozluźniamy. I wracamy. Najpierw głowa, potem oczy. I jeszcze sobie przez 30 sekund pochylimy głowę do mostka. Pozwól też grawitacji, żeby robiła swoje. Tutaj oczywiście taką rozszerzoną wersję ćwiczenia też możesz zrobić i w niej będziesz się cały czas tak rolować, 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 żeby poczuć rozciąganie w całym kręgosłupie, ale nam na razie wystarczy taka pozycja.
I powoli do góry. <laughs> I ostatnie ćwiczenie, które jest niby na dłonie, ale pamiętaj, że nasze dłonie połączone są z naszym karkiem, naszymi barkami. Zrób rączki w taki hak, powiedzmy, tak zginając palce. Łokieć niech będzie jak najwyżej możesz od dłoni. Drugą rękę na środku dłoni połóż zgięte palce. Czyli powiedzmy, że lewa dłoń jest prosta, prawa dłoń jest zgięta. Prawą dłoń kładziemy na środku lewej dłoni, zahaczamy, czyli robimy taką, no, coś takiego. Podnosimy prawy łokieć i delikatnie ciągniemy lewą dłonią do prawego łokcia. I tutaj powinieneś czuć rozciąganie i wewnętrznej części dłoni, zdecydowanie, ale też możliwe, że całej tutaj taśmy we wnętrzu lub we wnętrzu ręki. Tak, pamiętaj o łokciu, oddychaj. Strzepujemy ręce i to samo na drugą stronę, czyli lewa ręka taki hak, prawa ręka łapie, łokieć do góry i naciągamy, ciągniemy w stronę lewego łokcia dłoń. Oddychamy. I puszczamy, strzepujemy. W tej praktyce to już wszystko. Mam nadzieję, że Twoja część tutaj barkowa jest rozluźniona i czujesz się zdecydowanie spokojniejsza, spokojniejszy. Do zobaczenia.